Szanowni Państwo, ta wypowiedź Manfreda Webera jest skandaliczna, dlatego że miesza się w wewnętrzne sprawy Polski, miesza się przede wszystkim w demokratyczny rząd i w większość parlamentarną, nie pierwszy raz, i to jest taka fałszywa troska.
Notabene nie pierwszy raz, żeby była też sprawa jasna.
Ja uważam, że politycy europejscy, którzy troszczą się o Polskę, troszczą się o polski wymiar sprawiedliwości, troszczą się o polskie lasy, mają w tym swoje interesy. To jest interes budowy supermocarstwa, supermocarstwa europejskiego, które miało współpracować energetycznie, militarnie i żywnościowo z Rosją. Polska włożyła klin w te interesy. Polska nie pozwoliła, by Ukraina upadła w trzy dni. Polska w, we fantastyczny sposób pomogła uchodźcom z Ukrainy, jednocześnie blokując islamskich imigrantów już przed dwa tysiące piętnastym roku, rokiem, te e, kwoty migrantów, które zostały przyjęte przez Donalda Tuska. Potem to spowodowało pierwsze konflikty naszego rządu z e, Europą. I to są pierwsze konflikty, które są zbudowane przez Donalda Tuska, bo gdyby ten dbał o bezpieczeństwo państwa polskiego, to nigdy by nie dopuścił do tej relokacji i do tego, byśmy my musieli później to blokować. Kolejne etapy to budowa zapory, budowa muru na granicy z Białorusią. Również europejscy politycy mówili, że to niepotrzebne. Donald Tusk mówił, że to się nie uda, a to spowodowało tą linię bezpieczeństwa i swobodę przyjęcia uchodźców, którzy czują się w Polsce bezpiecznie. Nie do